Cześć, jestem Lucky i w tym odcinku pogadam sobie o najnowszym i chyba najlepszym jak do tej pory zwiastunie filmu Batman vs Superman. Już na samym początku jest ciekawie. Widzimy, jak Alfred steruje Batwingiem, ale jeszcze lepsza jest scena walki Batmana z bandziorami, która jasno nam pokazuje, że tak, Batman ma swoje lata, ale nadal potrafi zrobić ładny dym. Bo jeżeli weźmiemy poprzednią trylogię, to tam Mroczny Rycerz miał około 30. Tutaj natomiast dochodzi do 50. A ja właśnie na takie sceny walki czekałem. Bolesne i dynamiczne. Co dla Batmana było jak taniec. No a skoro jesteśmy już przy tańcu, mamy scenę, w której Bruce spotyka Dianę, czyli Wonder Woman, no i nareszcie możemy usłyszeć jej głos. A uśmiech na twarzy Bruce'a pokazuje nam, że może on coś podejrzewać, jeżeli chodzi o tożsamość Wonder Woman. Ale jedną z ciekawszych scen, które możecie zobaczyć, to ta, w której Batman blokuje uderzenie Supermana. I to zdziwienie na jego twarzy. Więc zastanawiając się, jak to możliwe, można przypuszczać, że zbroja Batmana musi zawierać kryptonit. No ale skąd go wziął? No i moje podejrzenie jest takie, że podczas wydarzeń z filmu Man of Steel, po zakończonych atakach, ktoś musiał pozbierać pozostałości po pokonanych. Tak miało to miejsce w Avengers podczas ataku Chitauri. I w taki sposób Batman mógł nabyć materiały do zbroi. Mamy również całkiem niezły kopniak od Batmana w stronę Supermana, a ten but mogliście już zobaczyć w komiksie Franka Millera, który wyglądał tak. No i na koniec rozmowa Lois z Lexem, w tle której widać Bat-Signal i wybuchy. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnego materiału.